Gdybym mógł uwierzyć w cokolwiek z tego, com tu powiedział. A przysięgam Państwu, że ani słówku, ani jednemu słówku nie wierzę, mówi bohater performansu. Bo czy można być wobec siebie całkowicie szczerym? Nie lękać się całej prawdy? Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Drodzy Państwo, zapraszamy Was do świata człowieka, który, choć wydawałoby się, żyje, tak naprawdę nigdy się nie narodził. Z lęku przed światem, który go otacza. Lęk ten wywołuje w nim wszechogarniające poczucie zła, poczucie kłamstwa, obłudy, lęk przed miłością, lęk przed sobą samym, w końcu lęk przed drugim człowiekiem, kobietą. Ale pojawia się pytanie, czy bez powrotu, czy nie istnieje jakaś nikła szansa na wybawienie, na oczyszczenie? Może przez nienawiść, może przez przebaczenie. Drodzy Państwo, zapraszamy Was na performans według notatek z podziemia Fiodora Dostojewskiego w reżyserii Andrzeja Dziuka. Zagramy dla Was 8-9 kwietnia w gościnnych progach Teatru Polskiego imienia Arnolda Szyfmana w Warszawie w ramach pierwszej edycji festiwalu Lamentacje. Bądźcie z nami. My tam będziemy i czekamy na Was. Do zobaczenia.